Grota Świętego Patrycjusza w Irlandii. Jest stare podanie w Irlandii, że gdy święty Patrycjusz w 433 roku przyniósł światło Ewangelii do tego kraju i głosił Irlandczykom prawdy Boże, że po śmierci jest drugie życie, że jest niebo, czyli szczęście wieczne dla kochających Pana Boga, piekło z wiecznymi mękami dla niewdzięcznych, bezbożnych, gardzących Jego prawem i Jego miłością, czyściec, czyli kary doczesne i tak dalej. Gruby ten naród, nie mogąc pojąć rzeczy duchowych, żądał koniecznie widzieć prawdy wiary, o których słyszał. Święty apostoł, nie mogąc zwyciężyć ich oporu, udał się na modlitwę, błagając Pana Boga, aby mu w tym dopomógł. Wtedy objawił mu się Zbawiciel. Zaprowadził go na pewne dzikie i bezludne miejsce, ukazał mu grotę w skale, mówiąc: kto w uczuciach prawdziwej skruchy, przyjąwszy sakramenty święte, przepędzi noc w tym miejscu, odpokutuje za grzechy swoje i ujrzy nagrody i kary zgotowane ludziom po śmierci, lecz kto wejdzie bez pokuty i sakramentów świętych, ten umrze. Podanie dodaje, że niektórzy z tych, co tam weszli, nie wrócili więcej, lecz ci, którzy powrócili, wytrwali w wierze i świętobliwości życia. Jednakże nigdy ich śmiejących się nie widziano, gdyż wobec wspaniałości dóbr wiecznych, które oglądali, zgorzkniały im wszystkie przyjemności życia ziemskiego. Grota Świętego Patrycjusza znajduje się w prowincji Ulton, na jednej wyspie pośród jeziora. Wyspa ta dzieli się na dwie części, jedna urodzajna i miła, druga przeciwnie, dzika i pusta. Pierwszej jest klasztor księży Augustianów, w drugiej ciągną się ogromne skały, gdzie są groty świętego Patrycjusza. Liczą ich 9 razem połączonych i mających komunikację ze sobą. Miejsce to bardzo jest sławne i wielce czczone w całym kraju. Dawniej odbywały się tu liczne pielgrzymki i często 15 tysięcy pielgrzymów zwiedzało razem tak zwany czyściec świętego Patrycjusza.
W czasie szerzenia się herezji luterskiej protestanci zasypali groty gruzem i kamieniami, zburzyli klasztor, aby przeszkodzić tym objawom wiary katolickiej. Święty Antonin, biskup, święty Dionizjusz, Kartuz i inni pisarze znakomici nauką i niezaprzeczonej powagi w Kościele Bożym mówią o tej grocie, co wreszcie jest prawdą historyczną, bo pomimo wszelkiego prześladowania protestantów, miejsce to wielce czczone znajduje się dzisiaj w rękach katolików, jak nas o tym zapewniają uczeni irlandzcy, przez nas zapytywani w chwili, gdy to piszemy. Pomiędzy pielgrzymami, którzy zwiedzili grotę świętego Patrycjusza, był niejaki Oenus albo Gunem. Ten, długo służąc w wojsku pod królem Stefanem, wrócił do Irlandii, swojej ojczyzny, a zastanawiając się nad grzesznym życiem, jakie pędził w obozie, zdjęty żalem serdecznym, wyspowiadał się u swojego biskupa i chcąc ofiarować Panu Bogu zadośćuczynienie za ciężkie grzechy swoje, postanowił zwiedzić czyściec świętego Patrycjusza. Biskup mu odradzał, bojąc się dla niego zbyt wielkich cierpień, ale Oenus nie odstąpił swego zamiaru i w roku 1152 z procesją i modlitwami, jak to było we zwyczaju, zaprowadzonym został przez kapłanów do groty świętego Patrycjusza i zamknięty na noc, aby tam zwiedził 9 miejsc kary czyśćcowej. Rycerz ten, jako to potem sam opowiadał, wszedłszy nie bez bojaźni w ciemny otwór skalny, ujrzał 15 mężów w bieli ubranych, którzy mu oznajmili, że będzie cierpiał ciężkie męki, będzie dręczonym od szatanów, ale żeby się nie bał niczego, tylko żeby się ciągle modlił, wzywając imienia Jezus, który jest strasznym dla duchów ciemności. Wziąwszy błogosławieństwo od tych sług bożych, poszedł dalej, a oto wszystkie męczarnie, jakie tylko sobie wyobrazić można, naraz mu się przedstawiają. Jedni obwinięci ognistymi wężami, drudzy zanurzeni w siarczystych płomieniach żałosne wydają jęki, inni znowu wybledli, drżący, jakby oczekując śmierci lub czego gorszego, wspinają się na szczyt wysokiej skały, gdy tymczasem wicher je porywa i wrzuca do zamarzłej i cuchnącej rzeki u stóp skały płynącej. I nasz pielgrzym byłby tam i z innymi zanurzonym, gdyby nie wezwał imienia Pańskiego. Tak z ciężką boleścią przechodzi 8 mąk czyśćcowych. Pozostaje mu jeszcze 9.
Jest to przepaść ognista, z głębi jej ciągle buchają płomienie, wyrzucając nieszczęśliwych tam pogrążonych, którzy znowu pochłonięci siłą strasznego ognia nieustannie są miotani. Oenus wpada do tej pieczary ognistej i cierpi tak srogie męczarnie, że zapomina wołać do Pana Boga o ratunek, ale nareszcie, wsparty Jego łaską, wzywa Zbawiciela, a wskutek potęgi Jego imienia pożerające ognie wyrzucają go z przepaści. Leży ledwo żywy na ziemi, nie wiedząc dokąd się udać. Wtem kilku szatanów wychodzi z ognistego dołu. Co tu robisz? Mówią do niego. Towarzysze nasi powiedzieli ci, że to jest piekło, lecz oni skłamali, bo kłamstwo to nasz żywioł, nie tu piekło, my cię zaniesiemy do piekła. Ciągną go tedy wśród wrzasków i wycia do szerokiej rzeki, gdzie się wznoszą ogniste bałwany pełne strasznych szatanów. Pod tą rzeką jest piekło, ale musisz przejść przez most. Mówią mu złe duchy. Ten zaś most w niezmiernej wysokości wznosi się nad rzeką, przy tym tak wąski i śliski, że niepodobna na nim się utrzymać. Jak będziesz na moście, mówią szatani, do rycerza puścimy cię na wiatry burze i wpadniesz do rzeki. Towarzysze nasi przyjmą cię i wrzucą do piekła. Była to ostatnia męka biednego pokutnika. Wyszedł z niej zwycięsko, po czym szatani uciekli, a on spokojnie postępował dalej. Rychło ujrzał jakby wspaniałe miasto niezrównanej piękności. Mury jego budowane z dziwnie kosztownych materiałów, z jedną bramą lśniącą się od drogich kamieni. Gdy był jeszcze daleko, brama się przed nim otwiera i przejmuje go wonność rajska, tak zachwycająca, że niczym są wszystkie zapachy ziemskie razem zebrane, czuje się przy tym tak orzeźwionym i wzmocnionym tą dziwną wonią, iż mu się zdaje, że mógłby znowu cierpieć wszystkie męki, jakie już wycierpiał. Patrzy ciekawie przez bramę, a oto blask niezmierny, jaśniejszy nad słońce, uderza wzrok jego. Z wnętrza ujrzy wychodzącą na jego spotkanie liczną procesję z pochodniami i złotymi palmami w rękach. Byli to ludzie różnego stanu, duchowni i świeccy, ubiory ich i znamiona wskazywały, w jaki sposób służyli Panu Bogu w doczesnym żywocie.
Wszyscy go witają ze czcią, miłością, radością, prowadzą go przez bramę wśród śpiewów tak wdzięcznych, tak zachwycających, że nic podobnego nie może być na ziemi. Procesja znika. Zostają tylko dwie osoby dla pokazania pielgrzymowi wspaniałości i piękności Ojczyzny Niebieskiej. Te osoby rozmawiają z nim, wychwalając Pana Boga, że mu dał męstwo i wytrwałość w cierpieniach, jakie ponosił. On zaś w uniesieniu radości ogląda wszystkie rozkosze tego błogosławionego przybytku, widzi rzeczy, których żaden język wyrazić nie zdoła. Te niezmierne przestrzenie oświecone są tak wielką światłością, że słońce w południe do niej przyrównane ciemniejszym jest niż paląca się świeca wobec słońca. Cały ten obszar wydaje się śliczną łąką obsadzoną krzewami, różnymi drzewami, ozdobioną kwiatami, których krasą i wonnością mógłby się nasycać przez całą wieczność, żeby mu Pan Bóg dozwolił tu pozostać. Widzi tak wiele ludzi płci obojej, że trudno wierzyć, aby tak wiele żyło na świecie, jak również niepodobna dojrzeć wzrokiem krańców tego przecudnego mieszkania, w którym się oni znajdują. Wszyscy przechadzają się rozkosznie gromadami, jedni tu, drudzy ówdzie, wzajemnie się nawiedzają, łącząc się to z jedną, to z drugą gromadą. Wszystkie te chóry tworzą dziwny porządek i śpiewają chwałę Bożą w cudnej i zachwycającej melodii. Jak gwiazda od gwiazdy różni się światłością, tak święci pańscy mają w niejakiejś harmonii różność blasku chwały, która je otacza. Szaty ich także się różnią według różności i stopnia zasługi. Jedni mają szaty złote, przejrzyste, drudzy białe, błękitne, zielone i innych kolorów. Wszyscy w upojeniu miłości wychwalają Pana Boga, ciesząc się nie tylko szczęściem własnym, ale zarówno błogosławieństwem towarzyszów swoich. Wszyscy podzielają radość pobożnego rycerza i winszują mu, że uniknął okrucieństwa srogich szatanów, jak gdyby przybycie jego do tego rozkosznego miejsca zwiększyło szczęście wszystkich. Ale niestety powiedziano mu, że trzeba wrócić na ziemię. Z wielką boleścią żegna swych nowych przyjaciół, którzy mu dają błogosławieństwo i z serdeczną miłością przeprowadzają go do bramy rajskiej, zapewniając, że wkrótce znowu się z nimi połączy i nigdy się więcej nie rozdzielą. Gdy bramę za nim zamknięto, serce mu się ścisnęło z ciężkiego żalu, że znowu do nędzy ziemskiego żywota powracać musi.
Idzie smutny tą samą drogą, kędy przyszedł, spotyka szatanów, ale ci przestraszeni uciekają od niego. Przechodzi także przez miejsce mąk, ale już nic nie cierpi. Staje na koniec w sali, gdzie mu się naprzód objawiali biali mężowie, ci go witają, chwaląc i wielbiąc Pana Boga, że mu dał tak wielką odwagę, winszują mu odniesionego zwycięstwa. Spiesz się, najmilszy bracie, mówią do niego, już dzień świta na ziemi, przeor klasztorny odprawiwszy mszę świętą przyjdzie z procesją do drzwi groty, a nie znalazłszy cię, myśląc, że nie wrócisz, zamknie drzwi i odejdzie. Oenus słucha ich rady i staje u drzwi właśnie w chwili, gdy przeor przychodzi je otwierać. Wyprowadzają go z triumfem wśród śpiewów pobożnych. On zaś 15 dni zostaje w kościele na modlitwie. Potem, wziąwszy krzyż pielgrzyma, zwiedza pobożnie ziemię świętą, skropioną krwią Zbawiciela, gdzie się zbawienie świata dokonało. Tak po śmierci świętobliwy ten rycerz wzorem był pokuty i cnót chrześcijańskich, a ile razy słyszał mówiących o czyśćcu, zawsze rzewnymi zalewał się łzami.